Cześć! Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić harmonijkę Hohner Marine Band 125th Anniversary Edition. Co to jest za harmonijka? Na pierwszy rzut oka prawie taka sama marinka jak Marine Band Classic. Jest to nowy model harmonijki. Czy nowy? Chyba nie. Jest to model harmonijki, który jest produkowany zgodnie z dokumentami patentowymi i zgodnie z projektem Matthiasa Hohnera złożonym 125 lat temu. 125 lat temu rozpoczęto produkcję dokładnie takich harmonijek, przynajmniej według tego, jak zapewnia firma Hohner. Ok, sprawdźmy, jak ona gra. Bardzo fajna. Pierwsze wrażenia są takie. Bardzo głośna, bardzo szczelna. Podciągi wchodzą rewelacyjnie. Ogólnie pod względem grywalności, pod względem brzmienia petarda, żyleta. Niestety żyleta również pod względem komfortu grania, czyli <laughs> tnie usta. Ale o tym za chwilę, bo zaraz się przeniesiemy w inne miejsce i przyjrzymy się jej dokładnie. No dobra, to zobaczmy. Po pierwsze, zobaczmy bliżej. Po pierwsze, harmonika jest sprzedawana w tekturowym, papierowym opakowaniu.
A w sumie to fajne, bo ja to już te plastikowe pudełka to już mi się przewalają na stertach. Tak jest <laughs> ekologicznej. W środku jest ulotka, w której jest oryginalny tekst Matthiasa Hohnera z aplikacji patentowej. A jak wygląda sama marinka? Po pierwsze, widać, że pokrywy są, mocowania pokryw są w trochę innym kształcie. Tutaj są takie uszy. Marine Band Classic ma proste pokrywy. A jak spojrzymy głębiej, to widać, że impregnowany jest korpus razem z kanałami. Zobaczymy, czy w całości. Podobno tak. Rozebrałem, w sensie zdjąłem górną płytkę stroikową. No i tak. Impregnacja, widać to chyba powinno być dosyć dokładnie. Impregnacja jest na krawędziach i wewnątrz kanałów. Natomiast powierzchnia korpusu nie jest impregnowana, nie jest lakierowana. Porównajmy z Marine Band Classic. To, co się rzuca w oczy, to to, że kanały, zakończenia kanałów mają takie tutaj obłe kształty. W Marine Band Classic one są zrobione na równo. Czy to ma jakiś wpływ na przepływ powietrza? Nie wiem. Może Krzysztof Szymański to wyjaśni. Mam wrażenie, że ten korpus jest równiejszy, bardziej gładki. W dotyku zdecydowanie tak. Tak jakby on był lepiej szlifowany. Myślę, że dlatego też odniosłem wrażenie, że ta harmonika jest szczelniejsza. Sprawdzę.
Test suwmiarkowy. No, jest dobrze, nie jest idealnie, jest dobrze. Jest dużo lepiej niż w Marine Band Classic. Na pewno da się to poprawić, natomiast te wrażenie, że harmonika jest szczelniejsza niż Marine Band Classic, jest całkiem słuszne, bo ewidentnie korpus jest lepiej przygotowany. Nie wiem, czy to jest kwestia tego modelu, czy do tej produkcji przyłożono więcej pracy. Się zastanawiam, czy coś tu jeszcze jest takich technicznych różnic, poza grawerunkiem oczywiście, ale wydaje mi się, że poza tym te harmonijki są tożsame, poza tym, na co wskazałem. Czyli płytki stroikowe, wydechowa są identyczne, stroiki są identyczne. To jest norma. Widać, że stroiki były dostrajane. Ok, złożyłem ponownie 125 i chciałbym jeszcze powiedzieć o jednej różnicy, która może być niezauważalna dla większości zarówno grających, jak i tym bardziej słuchaczy. Natomiast ta harmonika jest strojona lekko inaczej. O strojach harmonijki, różnicach między równomiernie temperowanym, naturalnym i strojem kompromisowym opowiem później albo napiszę post później. Natomiast teraz tak na szybko. Na stronie bharp rocks jest tabela strojeń i odchyleń, zaczerpnięta zresztą od Andrew Zająca.
I tam pokazuję, tam widać dokładnie różnicę między strojami wykorzystywanymi w harmonikach. W każdym razie ta harmonika jest nastrojona w stroju Just 7 Intonation Limited. Bodajże tak to się po angielsku nazywa, ale nie pamiętam. Jest to jeden ze strojów tam naturalnych. Ok. Mam nadzieję, że się Wam spodobało. Więcej informacji dla tych, którzy wolą czytać, a nie słuchać i oglądać, znajdziecie na bharp Rocks. Dzięki, cześć.